Mówić do twarzy. <laughs> Także dziękuję serdecznie za przedstawienie, za zaproszenie, za współpracę przy tym webinarze. Ania, dla Ciebie i całego zespołu Planet Reuse. Dzień dobry. Ja opowiem dzisiaj Państwu o najnowszej publikacji Paktu Plastikowego, czyli ABC opakowań wielokrotnego użytku, zostając oczywiście w temacie. Natomiast zanim o samym raporcie, chciałabym opowiedzieć też Państwu w dwóch słowach o Pakcie Plastikowym, a więc my jako Pakt jesteśmy inicjatywą, która zrzesza firmy z całego łańcucha wartości opakowań z tworzyw sztucznych i wspólnie pracujemy w takim naszym wspólnym celu, a więc pracujemy nad zamknięciem obiegu opakowań plastikowych w Polsce. I Polski Pakt Plastikowy jest jednym z paktów plastikowych, które funkcjonują na świecie, a wszystkie międzynarodowo koordynuje Fundacja Ellen MacArthur, o której jeszcze na koniec też, do której na pewno na końcu jeszcze wrócę. Tak jak wspomniałam, w ramach naszego projektu zrzeszamy ponad 30, prawie 40 podmiotów, które w swoich właśnie działaniach dążą do zamykania obiegu opakowań plastikowych. Tak jak powiedziałam, są to przedstawiciele całego łańcucha wartości opakowań, a więc są i tu producenci plastiku, opakowań plastikowych, jak i firmy wprowadzające te opakowania do obrotu, ale też podmioty właśnie związane z gospodarką odpadami opakowaniowymi. Są z nami oczywiście również członkowie wspierający, czyli różne organizacje i to biznesowe, ale też pozarządowe, jednostki badawcze, organizacje międzynarodowe, no, którym również ta wizja zamykania obiegu opakowań jest bliska i które też nas merytorycznie wspierają w działaniach. I co jest bardzo ważne, i to już powoli nawiązuję do tematu dzisiejszego spotkania, jakby wizja zamykania obiegu opakowań plastikowych to jest bardzo tak odległa i wydaje się nieosiągalna, natomiast my to przekładamy na 6 celów bardzo konkretnych, strategicznych. Są to cele mierzalne i my też, i to jest myślę jeden z takich wyróżników paktu, my oprócz tego, że postawiliśmy przed sobą cele, to też transparentnie każdego roku raportujemy postępy w realizacji tych celów, także w październiku opublikowaliśmy raport roczny za rok 2022. No ja teraz nie będę mówić o tych wynikach, natomiast oczywiście zachęcam Państwa do spojrzenia. Jak są jakieś pytania, to proszę też zadawać na czacie. Natomiast mówię o tych celach dlatego, że one są zbieżne z hierarchią postępowania z odpadami, o której też już dzisiaj była mowa, więc najpierw mówimy oczywiście o eliminacji opakowań problematycznych i nadmiernych. Mówimy w naszym celu drugim o 30% redukcji plastiku pierwotnego wykorzystywanego w opakowaniach, więc bardzo ambitny cel. W kolejnym kroku mówimy o tym, że 100% opakowań ma się nadawać do ponownego użycia lub recyklingu, także tutaj widzimy ten link z tematem dzisiejszego spotkania. Jako pakt wspieramy również zwiększanie udziału recyklatów w opakowaniach, zwiększanie poziomów recyklingu, ale też zwiększanie jakości edukacji konsumentów w Polsce. Także układa nam się to pięknie też według hierarchii postępowania z odpadami. I nawiązując do tego, o czym mówiła Ania na początku, proszę zobaczyć, że temat naszego dzisiejszego spotkania, opakowania wielorazowe, to jest ten drugi najbardziej preferowany sposób postępowania, zaraz po oczywiście zapobieganiu, ale też no, myślę, że wszyscy sobie Państwo zdajecie sprawę z tego, nie wszystkie opakowania dzisiaj możemy wyeliminować, z nie wszystkich opakowań da się dzisiaj zrezygnować, dlatego w tym drugim kroku taką strategią, która powinna być przyjmowana przez firmy, które opakowania do obrotu wprowadzają, jest właśnie poszukiwanie rozwiązań dla opakowań wielorazowych. I my w Pakcie zauważyliśmy, że jest to dość taki temat jeszcze niewyeksplorowany, dość w Polsce jeszcze nowy. Tak jak tutaj już było powiedziane, mamy różne projekty, zarówno w Polsce, jak i na całym świecie, natomiast są to, można jeszcze powiedzieć, takie projekty punktowe, motywowane czy to właśnie ambitniejszą legislacją w niektórych krajach, o czym dzisiaj było mówione, czy to po prostu działaniami biznesu, który pewne rozwiązania testuje. Natomiast cały czas widzimy, że są to właśnie takie poszatkowane, rozproszone działania, ale jeszcze o tym powiem, co zrobić, żeby to się zmieniło, to o tym powiem jeszcze na samym końcu. W każdym razie w tym roku wspólnie z naszymi ekspertkami, które zresztą wiem, że są dzisiaj z nami tutaj na wydarzeniu, panią dr Karoliną Wiszomirską i panią profesor Patrycją Wojciechowską, w ramach naszej współpracy w Radzie Ekspertów Paktu opracowałyśmy właśnie raport ABC opakowań wielokrotnego użytku. Znajdą tutaj Państwo wyjaśnienie kluczowych pojęć związanych właśnie z tym tematem, wskazanie kluczowych regulacji, gdzie ten tak zwany reuse się pojawia i wreszcie przedstawienie możliwości i jego ograniczeń wdrażania takich opakowań w oparciu o dobre praktyki z Polski i ze świata. I tutaj nawiązując do poprzedniej prezentacji i do rozmowy na czacie, my też w Pakcie zauważyliśmy, że właśnie ten reuse, takie słowo no niepolskie się gdzieś tam zawsze używało dotychczas. My akurat proponujemy skrót OWU, który pochodzi właśnie od pojęcia opakowania wielokrotnego użytku, więc stąd OWU. Tutaj był taki postulat o unifikację tych skrótów, to myślę, że dzisiaj tego nie rozstrzygniemy, ale zgadzam się, że fajnie by było, jakbyśmy mieli jeden termin, który stosujemy. No na dziś na potrzeby prezentacji w naszym raporcie też znajdą Państwo właśnie ten skrót OWU. I od czego chciałabym zacząć, już tak przechodząc stricte właśnie do tematu opakowań wielorazowych, to jest definicja, więc może nie tak interesująco, natomiast uważam, że to jest szalenie istotne, dlatego że spotkałam się z greenwashingiem w tym temacie, co to znaczy opakowanie wielorazowe i jako przykład, proszę Państwa, jeden z producentów żywności, już nie będę mówić jaki producent, jaki produkt, w każdym razie Produkt spożywczy, no i producent komunikuje szeroko, że jest to opakowanie wielorazowe, dlatego że po spożyciu tego produktu to jest taki pojemnik sztywny i trwały, konsument może go sobie umyć i przechowywać w nim różne akcesoria i różne tam przybory. No nie o to w tym chodzi. Proszę Państwa, czytając definicję opakowania wielokrotnego użytku, są to opakowania przeznaczone, zaprojektowane i wprowadzone do obrotu tak, aby osiągnąć w ramach jednego cyklu życia wielokrotną rotację, i to jest ważne, że to ma być wielokrotna rotacja, przez powtórne napełnienie lub ponowne użycie do tego samego celu, do którego było pierwotnie przeznaczone. Więc tutaj takie dwie rzeczy według mnie istotne, czyli ta wielokrotna rotacja, że te opakowania mają być myte i wykorzystywane ponownie, a druga bardzo istotna rzecz, do tego samego celu, do którego były pierwotnie przeznaczone, więc o tym pamiętajmy, kiedy rozmawiamy o opakowaniach wielokrotnego użytku. I teraz modele stosowania OWU, a więc w to, w jaki sposób można wdrażać opakowania wielorazowe. Za chwilę Państwu pokażę, że to nie jest takie oczywiste, że to nie wszystko są tak zwane refile, tylko że tutaj naprawdę jest cała gama różnorodnych rozwiązań, natomiast je wszystkie można by tak naprawdę streścić na tym schemacie, gdzie widzą Państwo jakby taki cykl życia tych opakowań i produktów serwowanych w opakowaniach wielorazowych. Więc co do zasady, tak naprawdę każdy system można znaleźć na tym modelu i zaczynając od lewej strony, każdy system potrzebuje producenta opakowań wielokrotnego użytku, które te opakowania wyprodukowane trafiają nam do producenta lub dystrybutora produktu, gdzie to puste opakowanie wielorazowe jest wypełniane jakimś produktem. I dalej mamy ścieżkę, to co Państwo widzą już pomarańczowymi tutaj liniami, a więc to opakowanie wypełnione już produktem trafia nam do sprzedaży i to może być albo sprzedaż stacjonarna, albo sprzedaż online. I następnie ten produkt trafia nam do konsumenta, który opróżnia opakowanie wielorazowe, ono trafia z powrotem dalej do procesu mycia i higienizacji i kolejno trafia nam z powrotem do producenta, gdzie ono jest ponownie uzupełniane. Tak jak Państwo widzą, mamy tutaj jeszcze jeden rodzaj opakowań, to są tak zwane refile i tutaj już postanowiliśmy zostać przy nazwie angielskiej, natomiast jeśli macie Państwo jakieś inne pomysły, jak refill można zgrabnie w języku polskim ująć, to jestem bardzo ciekawa, co Państwo o tym sądzicie. Natomiast o refilach ja trochę więcej jeszcze powiem, natomiast to są opakowania jednorazowe, które też przy tych systemach opakowań wielokrotnego użytku można spotkać. Natomiast tak jak Państwo widzicie na schemacie, uzupełniacz, o, bardzo, bardzo ciekawy pomysł. Tak jak Państwo widzicie, to są opakowania jednorazowe, o tym trzeba pamiętać i za każdym razem, kiedy stosujemy takie rozwiązanie, ono nam generuje odpady i to też Państwo na schemacie widzicie, że mamy w prawym górnym rogu właśnie te odpady z tych pustych opakowań jednorazowych. Natomiast ja chciałabym opowiedzieć Państwu trochę więcej o właśnie tej różnorodności w opakowaniach wielorazowych, bo tak jak mówię, one nie jedno mają imię i naprawdę tutaj ta gama rozwiązań jest bardzo szeroka. I to jest model, który został wdrożony przez Fundację Ellen MacArthur. Myślę, że Państwo go pewnie kojarzycie. Ja dosłownie w kilku zdaniach o każdym z nich opowiem, pokazując też, jak w praktyce faktycznie te rozwiązania mogą działać. A więc pierwszą tutaj ćwiartką naszego schematu jest odbiór opakowań z domu i to jest taki model, w którym ja jako konsumentka dostaję produkt w opakowaniu wielorazowym do domu, czy na przykład do biura, jeśli mówimy o takim kontekście bardziej biznesowym. Następnie, kiedy wykorzystam ten produkt, to puste opakowanie jest ode mnie z domu odbierane i dalej już producent je czyści i uzupełnia ponownie. I to być może teraz brzmi jakoś bardzo hipotetycznie, natomiast Państwo doskonale znacie takie rozwiązania i tutaj przykład producent polskiej wody Eden, który właśnie takie baniaki instalowane najczęściej właśnie czy to w biurach, jakichś placówkach publicznych. I można sobie właśnie tą wodę uzupełnić w takim miejscu i kiedy ten baniak jest już pusty, firma przyjeżdża i nam wymienia na baniak pełny. Także to Państwo kojarzycie, ale taki inny troszeczkę system, to jako przykład system Liviri, to są opakowania wielorazowe do transportu produktów chłodzonych i to są takie pudełka wielokrotnego użytku, które są termoizolacyjne, tak, mają funkcję termoizolacyjną, a więc chronią żywność, która jest w nich przewożona i te opakowania mogą być wykorzystywane w dwóch modelach. Po pierwsze, firma kupuje te pudełka i sama zajmuje się już dalej ich logistyką, czyli odbiera te pudełka i je myje i rozdystrybuowuje, albo klienci mogą odesłać po prostu takie pudełko bezpośrednio z powrotem do Liviri, po prostu z wykorzystaniem etykiety wysyłkowej. Oczywiście one są dalej czyszczone i redystrybuowane. Dobrze, jadąc dalej, opakowania, które zwraca się poza domem. I tutaj to jest taki model, gdzie konsument kupuje produkt w opakowaniu wielorazowym, ale już ten zwrot nie następuje z domu, tylko ja jako konsumentka muszę wyjść z domu i oddać w jakimś dedykowanym punkcie takie puste opakowanie, które kolejno przez producenta czy przez operatora takiego systemu, bo to nie zawsze będzie producent, jest czyszczone, myte i dalej już przez producenta uzupełniane. I to są bardzo ciekawe rozwiązania. Jednym z nich, może zacznę od tego drugiego, który Państwo możecie znać, to jest system Take Up, właśnie dla napojów na wynos, gdzie my idziemy do kawiarni, możemy zakupić właśnie kawę czy jakiś napój w kubeczku wielorazowym i po wypiciu oddajemy go w jakimś punkcie partnerskim. To nie musi być ta sama kawiarnia, w której on został zakupiony, ale jedna z kawiarni, która jest uczestnikiem tej sieci i to jest właśnie bardzo dobra strona tego systemu i tak powinno się budować te rozwiązania, żeby to dla konsumenta było maksymalnie wygodne, a więc ja nie muszę iść specjalnie do tej samej kawiarni, ja to robię, że tak powiem by the way, gdzieś tam idąc w inne miejsce i mam tutaj absolutną dowolność, jeśli chodzi o to, gdzie ten zwrot następuje, więc w taki sposób to się powinno robić. A drugi przykład, którego na polskim rynku jeszcze nie ma, to jest system Loop. On działa między innymi we Francji się bardzo mocno rozwija w sieci Carrefour. To jest taki system, gdzie mamy produkty producentów marek, które my doskonale znamy dzisiaj z półek, tylko dzisiaj u nas one są w opakowaniach jednorazowych, ale tutaj właśnie Loop jest takim systemem, który współpracuje z producentami, żeby te produkty nam dziś znane były w opakowaniach wielorazowych. I proszę zobaczyć, tutaj mamy zdjęcia, one na półce normalnie w takim Carrefourze są obecne. I konsumenci mogą wybierać takie produkty, a po tym jak już zużyją ten produkt, wracając do sklepu, właśnie przy sklepach mamy takie specjalne maszyny, takie powiedzmy ala pojemniki, nie wiem, takie jak mamy na przykład w systemach kaucyjnych, gdzie po prostu skanujemy ten kod kreskowy czy kod QR i jest oddawane to opakowanie, ono dalej jest czyszczone i wykorzystywane ponownie, a to wszystko dzieje się w aplikacji, więc my tam mamy zwrot kaucji i to jest bardzo smart wszystko pomyślane. Więc takie systemy też działają. Kolejna nasza ćwiartka, napełnianie opakowania poza domem i to myślę, że jest system, który Państwo też możecie już kojarzyć z polskiego rynku, a więc tutaj my jako konsumenci idziemy ze swoim opakowaniem czy pojemnikiem i w jakimś punkcie dystrybucyjnym sobie napełniamy to opakowanie produktem. Tutaj rozwiązania w Polsce spotykane głównie właśnie w kontekście kosmetyków, detergentów, ale też produktów sypkich. Wydaje mi się, że w Auchan jest taka właśnie strefa, gdzie też sypkie produkty można do swojego pojemnika sobie napełnić. Ale dwa przykłady, marka Joop, która różnymi kanałami właśnie sprzedaje w tym modelu swoje produkty, czy to w takich bardziej zaawansowanych maszynach, czy to właśnie w takich prostszych po prostu pojemnikach, gdzie mamy malutki kranik i można sobie tam nalać mydła. Czy drogeria Dot, rozwiązanie z Warszawy, z Mokotowa, gdzie mamy właśnie to jest w ogóle cała drogeria, która bazuje na rozwiązaniach wielorazowych i tutaj można sobie przyjść i też nalać do opakowań wielorazowych wykonanych z rPET-u nasze różne produkty też różnych marek, czy to są i kosmetyki, i detergenty. No i wreszcie ta ostatnia ćwiartka właśnie związana z refilami, a więc to jest takie rozwiązanie, gdzie konsument uzupełnia opakowanie w domu właśnie jakimś wkładem, jakimś refilem, które zakupił, że tak powiem, poza domem. I następnie właśnie w domu już sobie uzupełnia ten swój właściwy pojemnik wielorazowy. I tutaj dwa przykłady również, które można znaleźć w Polsce. Jeden to jest Cif, czyli marka Unilever, gdzie mamy koncentrat jakiegoś płynu, jakiegoś detergentu, który kupujemy w takiej malutkiej buteleczce, a w domu można to zainstalować na górze po prostu takiej dużej butelki z dyfuzorem, a więc tutaj po prostu producent redukuje wodę ze swojego produktu, no bo przecież każdy ma wodę w kranie w Polsce, więc można sobie po prostu dolać do tego koncentratu i wykorzystywać ten produkt w ten sposób. A drugie rozwiązanie to jest marka Frosch, a więc no to Państwo na pewno nie, to jest nie jest jedyny producent, który ma takie rozwiązania, to są właśnie te dojpaki, gdzie można sobie dolać później produktu do swojego pojemnika. Natomiast tu jest taka uwaga wyciągnięta żywcem z naszego raportu i to jest to, o czym wspominałam. To nie takie rozwiązania zawsze nam generują odpady, więc to nie są idealnie cyrkularne rozwiązania, jeśli chodzi o opakowanie wielorazowe, bo pamiętajmy, że te właśnie tak zwane refile to są cały czas opakowania jednorazowe i każdy producent, który chce się pokusić o takie rozwiązanie, koniecznie musi zadbać o to, żeby te opakowania były zaprojektowane z myślą o recyklingu, oczywiście preferowane i tak powinno być, żeby to był recykling, który działa w praktyce i na dużą skalę, co dzisiaj przy dojpakach jest bardzo trudne do uzyskania, o tak może to ładnie to powiem. No i pamiętajmy, że opakowania wielorazowe to nie są tylko opakowania, które trafiają do konsumenta, bo też mamy tutaj różne rozwiązania właśnie w tak zwanym B2B, czyli chociażby opakowania w logistyce. I tutaj myślę, że też Państwo doskonale znacie palety wielorazowe czy różnego rodzaju skrzynki wielorazowe i porównując do tych systemów, o których mówiłam przed chwilą, czyli takich konsumenckich, w mojej subiektywnej ocenie są to znacznie prostsze modele do wdrażania, to znaczy tutaj odpada nam cały ból głowy związany z tym, że konsumenci tego nie chcą, nie lubią, nie podoba im się to, czy w ogóle ta troska też o bezpieczeństwo żywności, bo tutaj zazwyczaj mamy właśnie to są opakowania transportowe, jeszcze w nie są jakieś pakowane opakowania zbiorcze. I jeden z przykładów, który też działa w Polsce, zresztą firma członkowska Paktu, czyli Europool System, i to jest system skrzynek poolingowych, a więc to jest firma, która jest, można powiedzieć, po prostu operatorem takiego systemu, a więc takie skrzynki zielone, jak Państwo widzą, mamy w centrum dystrybucyjnym, one trafiają dalej do producentów różnych wyrobów, na przykład właśnie do żywności świeżej, to tak Państwo widzą, na przykład są to owoce. Dalej te owoce już w tych skrzynkach jadą do sieci handlowych, na przykład wiem, że Kaufland korzysta z tego systemu. Jak produkt się już sprzeda, no to dalej operator odbiera te skrzynki, one też są bardzo mądrze, o, w Auchan też mamy te skrzynki, one są składane i trafiają z powrotem do centrum dystrybucyjnego, gdzie one są myte, jeśli potrzeba, to naprawiane i dalej właśnie są rozdystrybuowane do producentów żywności i to, proszę Państwa, działa w praktyce też w Polsce.
Wybrane korzyści ograniczenia OWU. Tych korzyści i ograniczeń jest znacznie więcej niż to, o czym ja tutaj powiem. Tak podsumowując, myślę, że to też zaraz gdzieś tam w naszych dyskusjach będzie się pojawiało. Zdecydowanie to, o czym mówiła Ania, czyli jeśli ten system jest zaprojektowany dobrze, bo to też jest ważne, to muszą być systemy bardzo, tak, może to było bardzo dobrze zaprojektowane, bardzo mądrze. Mamy możliwość uniknięcia lub w ogóle ograniczenia kosztów środowiskowych i ekonomicznych, właśnie związanych chociażby z zużyciem surowców, produkcji, dystrybucji tych wyrobów w porównaniu do opakowań jednorazowych, to po pierwsze. Po drugie, mówiłam też o różnych koncentratach, różnych takich nowych formach dostarczania produktu, czy to poprzez właśnie formę stałą, czyli na przykład zamiast szamponu w płynie mamy szampon w kostce, czy w jakichś kapsułkach, więc to też producentom daje możliwość zaoszczędzenia na chociażby transporcie, na przechowywaniu takich produktów, no bo one po prostu fizycznie zajmują mniej miejsca. Mamy też tutaj szansę na to, żeby ten produkt był po prostu dla konsumenta dzięki temu tańszy. No i wreszcie z perspektywy też konsumenta, tutaj ja o tym mogłabym zrobić godzinną prezentację chyba, jak z perspektywy konsumenta też te systemy mogą być naprawdę atrakcyjne, one zazwyczaj tak to się mówi, że konsumentom się to nie podoba, nie będzie się podobało, oni tego nie lubią, nie chcą. Natomiast znowu uważam, że jeśli rozwiązanie jest maksymalnie user-friendly, bo o tym musimy pamiętać, też mówiła o tym pani Anna, że my chcemy zachować pewien standard, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, też trzeba pamiętać, że te rozwiązania muszą być dla konsumenta atrakcyjne i nie mogą być w żaden sposób gorsze niż opakowania jednorazowe, no to też mamy tutaj całą gamę różnych korzyści dla konsumentów. Jedną tylko z nich, którą wybrałam, jest to, że dajemy tutaj w niektórych z tych systemów dużą dowolność dla konsumenta, jeśli chodzi o właśnie mieszanie, komponowanie produktów, też wybieranie takiej ilości, na jaką konsument ma ochotę. I kojarzy mi się to teraz, w sumie wcześniej o tym nie pomyślałam, ale w niektórych sklepach z żelkami tak jest, że płaci się właśnie za torebeczkę i można sobie dobierać różne smaki. Nie wiem jak Państwo, ale znam takich, którzy mają bardzo dużą frajdę z tego. Dobra, jeśli chodzi o ograniczenia, bo oczywiście to nie wszystko jest takie cukierkowe i wspaniałe, no tutaj niestety zbudowanie takiego systemu, który działałby na dużą skalę, bo to jest jakby clue, żeby to był system zunifikowany, działający na dużą skalę, no to potrzeba po prostu włożyć w to dużo, po prostu zainwestować, a więc mamy koszty na początku środowiskowe, ekonomiczne, trzeba ten system zbudować, utrzymać, a więc mówimy o całej infrastrukturze, co no po prostu nie należy do prostych zadań, szczególnie w momencie, kiedy po drugiej stronie na szali mamy opakowania jednorazowe, absolutnie proste też dla producentów, dla konsumentów. To jest coś, co przez lata, do czego jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni i nie generuje tutaj nam żadnych jakichś znaczących kosztów w porównaniu właśnie teraz z budową systemu dla opakowań wielorazowych. Oczywiście należy z perspektywy producentów, szczególnie żywności, to jest taka troska zawsze oczywiście, żeby zapewnić właściwą jakość i bezpieczeństwo takich opakowań, chociaż to jest jak najbardziej możliwe, więc znowu tutaj spokojnie. No ale wreszcie To trzecie ograniczenie, czyli zachęcenie konsumentów do korzystania z takiego systemu, tak jak wspomniałam, to musi być system maksymalnie user friendly. Czas nas goni, natomiast więc tak dość szybko na ten temat kilka słów, o tym też już dzisiaj Ania wspomniała na początku, a więc o lobbingu, o jakimś takim nieciekawym wykorzystywaniu wyników badań oceny cyklu życia, tak zwanego LCA, właśnie kiedy się rozmawia o opakowaniach wielorazowych versus jednorazowych. Ja Państwu dzisiaj nie powiem, że takie są jedne i dobre wyniki, bo tak się nie da powiedzieć. Chciałam bardziej podkreślić rolę takich badań, kiedy rozmawiamy o systemach właśnie wielokrotnego użycia versus opakowanie jednorazowe. W każdym razie, jeśli w Państwa ręce wpadną wyniki badań, które mówią jednoznacznie w tą stronę lub w drugą stronę, proszę mieć świadomość, że mamy normy, które mówią nam o tym, jak taką analizę przeprowadzić właściwie. My o tym w raporcie piszemy. Mówimy, jakie elementy taka analiza, żeby była wiarygodna i rzetelna, jakie powinniśmy mieć, że powinniśmy mieć przegląd krytyczny, który powinien być publicznie dostępny, przeprowadzony przez niezależny trzeci podmiot, więc tutaj w tym rozdziale naszego raportu znajdą Państwo takie, powiedziałabym, wskazówki po prostu, jak rozumieć to, na co Państwo patrzą, bo często ten przekaz jest bardzo silny, ale warto mieć zawsze w tyle głowy, jak te badania zostały zrobione, kto za nie zapłacił, ale też właśnie jakie mamy dane, które wchodzą do takiej analizy, bo to, co tutaj Państwo teraz widzą, wady i zalety, no to właśnie tym ograniczeniem też LCA jest to, że ona ma dość względny charakter i to właśnie jakie dane sobie wrzucimy do takiego badania, to też nam warunkuje wynik, który z niego możemy uzyskać, więc tutaj może postawię kropkę, ale jest to temat istotny, kiedy mówimy o opakowaniach wielorazowych i zachęcam Państwa do lektury. I już na sam koniec, Ania, widzę, że się włączyłaś, więc pewnie mam zmierzać ku końcowi. Ale jedną rzecz, właśnie raport, o którym też Ania na początku mówiła, wczoraj publikowany przez Fundację. Jest to pasły, ja go w całości jeszcze nie przeczytałam, ale jedna rzecz, która tutaj od razu przykuła moją uwagę i postanowiłam jeszcze dzisiaj się z Państwem tym podzielić, to są takie składniki sukcesu, które Fundacja razem z partnerami zidentyfikowała. Składniki sukcesu do tego, że tak jak powiedziałam, dzisiaj to są systemy działające na bardzo małą skalę. Jeśli patrzymy na biznes globalnie, to to jest 2% opakowań, które biznes wprowadza na świecie do obrotu, więc jest to peanut. Natomiast my musimy zbudować system właśnie działający na dużą skalę i do tego potrzeba trzech czynników. Po pierwsze, standaryzowane opakowania i dzielone przez firmy. Po drugie, infrastruktura, która jest właśnie, działa na dużą skalę i jest współdzielona przez wiele podmiotów. To jest klucz też do tej efektywności środowiskowej i ekonomicznej tego rozwiązania. I wreszcie wysoka stopa zwrotu. Mówię tutaj o zwrocie opakowań przez konsumentów, bo to jest też jeden z kluczowych czynników, który nam wpływa na ślad środowiskowy tych rozwiązań. A do tego mamy czterech zidentyfikowanych kluczowych interesariuszy. Oczywiście w mojej ocenie pierwszy interesariusz biznes, który ma tutaj bardzo jeszcze dużo do zrobienia. Po drugie regulator, o którym też przed chwilą była mowa i ta rola regulacji we wsparciu takich systemów jest gigantyczna. Po trzecie mamy instytucje finansowe, które no miały być tym motorem tutaj finansowym, jeśli chodzi o inwestowanie w takie rozwiązania. I wreszcie po czwarte my, czyli społeczeństwo, konsumenci, którzy z takich rozwiązań mieliby korzystać. Ja Państwa jeszcze raz zachęcam do lektury naszego raportu. On jest na naszej stronie internetowej. Inne raporty, o których wspomniała Ania, też są dostępne na naszej stronie, są publicznie otwarte, także proszę czerpać, korzystać i ja serdecznie dziękuję za uwagę.